Cześć, ja jestem Aksząk, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać znowu na Aksząkowie. Ze mną jest Mistin.
Dzień dobry.
I tak, pewnie się zastanawiacie, co to jest za miejsce, gdzie my jesteśmy. I tak, poza odcinkami, w sumie poza odcinkiem, bo to jest drugi odcinek, przeszliśmy z Tymkiem gdzie indziej, bo Mistin się zatrzymał w swoim Mistinowie, bo on tam sobie w tamtym miejscu zrobił Mistinowo. Przeprowadziliśmy się z Tymkiem do dużo ładniejszego miejsca.
To na pewno.
Niż... No tak! Zaraz wam widzowie pokażę, jak tutaj jest ładnie. I tak, w dzisiejszym odcinku będziemy iść do kopalni, więc z Mistinem oczywiście, więc jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby właśnie ich nie przegapić. Teraz właśnie wam pokażę, jak ten wielki monument wygląda w postaci gór. No patrz na to. To jest piękniejsze. To czy Mistinowo?
No.
Czyli tamto stare Aksząkowo, na którym byliśmy.
Nawet nie wiesz, jak tam już się zmieniło pięknie.
Tak mi przecież ekran udostępniałeś, więc widziałem na Discordzie.
A. W sumie tak.
No. Więc dam sobie na 20 czanków. 20 czanków dalej robię robotę, ale nie taką. Dobra, Mistin. To chodź do kopalni. Gdzie ty jesteś?
Absolutnie do żadnej.
Przecież masz zapasowe rzeczy, w bazie masz swoje rzeczy, prawda?
Ale ja mam tylko żelazną siekierę, kamienny kilof prawie na wykończeniu i żelazną łopatę też prawie na wykończeniu.
No ale Mistin, przecież fajnie będzie, jak pójdziesz do tej kopalni. A co ci się może stać tam?
Na pewno zginę, ja nawet zbrojki nie mam.
A no to masz swoje zapasowe rzeczy, no i z nimi przecież możesz zginąć, tak? Będziesz mi przynajmniej towarzyszył.
Dobrze.
Dobra. To spotkajmy się przy kowalu, Mistin. O, siemanko, Mistin. Dobra, chodź za mną.
Dobra.
To jeszcze sobie skraftuję pochodnie. Tyle węgla, myślę, że wystarczy. Okej. No i tyle. Jeszcze wezmę na wszelki wypadek ze sobą crafting. No i możemy iść. Idziemy do tamtej kopalni, widzowie. Tutaj już nawet widać, to ona jest z dripstone'u. Tutaj już pierwszy surowiec, czyli węgiel.
Wow. Wow.
Wyłaź stąd. Może jakieś diaksiki dzisiaj zdobędziemy. Także oglądajcie do końca, nie wyłączajcie tego filmu, mimo że jest beznadziejny watch time na moich filmach. I w ogóle sam ten film montował Tymek, więc ten. Więc w sumie nie wiem, jak to będzie. Okej, tutaj nie wchodzimy, Mistin.
Czy...
Bo ja ten odcinek nagrywam przed tym, jak jeszcze on się pojawił na YouTubie. On mi jeszcze tego odcinka nie przesłał, a już nagrywam drugi odcinek. Po prostu nagrywam ten odcinek wtedy, kiedy ten wasz odcinek, kiedy ten odcinek z właśnie szukania tego wszystkiego się pojawił. Dobra. Bruch. Schodzimy. Teraz robimy taki szybki parkour. Okej. Dobra. Jesteśmy.
Dzień dobry.
Dobra, siemanko. Mistin. Tutaj będzie coś beznadziejnego, to po prostu pójdziemy do innej kopalni, bo też znalazłem inną, do widzenia. Tam przy innej wiosce, bo w ogóle nie wiem, czy wiecie widzowie, ale przy naszej wiosce są trzy inne. To jest w ogóle wow. Nie no, proszę. Co tu się dzieje? Tutaj nic nie ma. Ale kupa. Tutaj nawet żelaza nie ma. Niby taki wielki cave, a tutaj nic nie ma. Jedyne co jest fajnego to węgiel, który sobie na pewno wykopię. Mistin, osłaniaj mnie, okej?
Jak osłaniam?
No, osłaniaj mnie. Chroń mnie przed mobkami innymi.
Jak mam cię chronić?
Czyż masz siekierę?
Jak ja? Tak się kierę. Ale na Ale na wykończeniu.
Dobra, zginął. Ja mam kilo na wykończeniu, no i co teraz?
Uj.
Mistin kolejny.
Jezus! Boże, nie strasz mnie.
Ale mam aima. Chyba dobrego mam aima, nie wiem. Kolejne słychać. Sorki widzowie, że macie tak ciemno. Ale gram na oficjalnym Minecrafcie, a nie na jakimś lunarze czy czymś. Spalaj.
Nie! Jezus, nie.
Okej, tutaj jesteś głębiej.
Nie, ja zginę. Od razu.
Ja też zginę. Mam Mistin.
Jezus.
Co tu się dzieje?
Tylko
To jest po prostu masakra.
jeden strzał od szkieleta i ginę.
To mi coś jakoś ochraniaj. Tutaj zrobię nam jakieś ładniejsze miejsce do ochrony. A? Mistin? Mistin?
Boże. Ale się przestraszyłem.
Mistin? O, widzę twoje rzeczy.
To. Strasznie się. A tam, bo w ogóle one są niewarte.
Bo po co? Tak, żelazna siekiera jest niewarta. Jak jest dla ciebie niewarta, Mistin, to ja sobie ją chętnie wezmę, okej?
Oko.
Ła, ła, ła. Ginąć.
<laughs> <laughs>
Tylko ty się śmiejesz, Mistin.
Z niczego, z niczego. Z siebie.
Dobra, zabity. Chwilę pewnie creeper mnie zajdzie od boku czy coś. Żelazo, okej. Na kilof będzie i na mieczyk. To przynajmniej tyle. No. Tu nic nie ma. Idziemy do drugiej odnogi. Okej, tu jest głębiej. Troszkę boję tutaj iść. Gdyby mielibyście jaśniej, ale ze względu na to, że nie ma Optifine'a, nie mogę zainstalować Optifine'a, to nie będziecie mieli jaśniej, bo nie mogę Optifine'a zainstalować, bo Optifine'a na tą wersję jeszcze nie ma. Trochę słabo, co nie? No słabo. No takie życie. Chodź, Mistin.
Ja już nie wracam.
Czemu nie? Okej, jest ciemno na zewnątrz. <clears throat> Głębiej bym tam nie schodził, tylko do innej wszedł. Tu mam też taką inną, która jest przy innej wiosce. Chodź, Mistin.
Ja nigdzie nie idę.
Czemu?
Bo nie mogę iść z moimi prawdziwymi rzeczami.
To bez niczego przyjdziesz, co ty na to? Tylko z jedzonkiem, co ty na to?
Jak bez niczego?
No? Dobra, no i spanko. To wie, nie idziemy do tamtej kopalni, bo ta kopalnia jest jakaś dziwna. Tylko idziemy do tamtej. Wy jej jeszcze nie znacie. Ale tam jest taka. Fajna jakaś. Bo przez chwilę tam widziałem. Jak szedłem do wioski właśnie po chlebuś. Byłem głodny. To mi się wydaje, że tam może być dużo surowców. W ogóle widzowie, napiszcie w komentarzach, na ile od skali od 1 do 10 oceniacie to nowe miejsce na Aksząkowo. To miejsce na ile oceniasz od 1 do 10?
5.
5. A swoje?
9.
A co ci tam nie pasuje? U siebie?
Bo będę jeszcze remontował.
Będziesz remontował?
Tak.
A, to super.
Będę robił pół budynku na dzień.
A, pół budynku na dzień. O, widzicie, widzowie, to jest ta jaskinia. Ona jest troszeczkę duża. Tylko się boję tutaj schodzić, ale jest warto, bo jest żelazo. A zawsze, gdzie jest żelazo, to tam warto schodzić. Spadać? Spadać. Się z wami nie radzę. Gin. Nie, ja was ugasiłem. Do widzenia. Zlatujesz. Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. Gdzie? Oni mają tam jakiś spawner?
Czy jak? O! Ziemniak. Biorę. Idę troszeczkę tutaj, w tą stronę. Bo czemu w sumie by nie? Dobra, wyleję. Najwyżej stracę. A co stracę? To w sumie nie wiem. O kurde, trzech zombiaków. No to nie byłem gotowy, ale nie, dobra, one sobie idą. One są jakieś nieznaczące dla nas. Okej, weszliśmy. Miedź. To nie jest to, czego potrzebowałem. Potrzebowałem diaksów, diaksy mam. Kolejne diaksy! O kurde, dobra. Tego się nie spodziewałem, że będą dzisiaj diaksy. Ale mi to jak najbardziej pasuje, nie pasuje. Uhuhuhuhu. Za dużo mobów. Stanowczo za dużo mobów. Ja bym tutaj się spróbował z Tymkiem udać. No właśnie z Mistinem. Chociaż Mistin nie ma żadnych itemków. Mistin. Ja musiał się tutaj bardzo z tobą udać. Bo sam nie dam rady. Przyjdziesz tutaj?
Ale nie mam itemku.
Masz przecież.
Tak, ale nie mogę z nimi przyjść.
Co to był za dźwięk? A ty ten. A nie, ja nie chcę, ja nie chcę. Zostawcie mnie, zostawcie mnie. Chciałem tylko po diaksy zajść. Kurde, ja się muszę tutaj udać z takim Tymkiem. Ja nie wiem, jak to będzie. Dobra, na razie tam jeszcze nie schodzę. Szukam sobie mniejszych rud. O, tutaj na przykład taka ruda fajna. Redstone też jest od razu. A nie, można wykopać. To jeszcze żelazko jest. O. Tam też jest jeszcze żelazko. Już są w ogóle, mam już 24 żelazka. Ale chyba go nie będę jakoś jeszcze długo robił, bo nie mam kopalni jeszcze dalszej do zwiedzania. A tam dalej na pewno sam nie pójdę, bo sam nie podołam. Muszę się z Tymkiem koniecznie tam udać. Bez Tymka się nie uda tam udać, bo to zawsze jest ktoś, a Mistin się za bardzo boi, żeby tutaj przyjść. A po drugie Mistin też jest za daleko. Bo to, jeszcze żelazo. O, geoda ametystu. O, żelazo kolejne. I Enderman. Z Endermanem się na razie nie biję, bo się boję, że mnie zabije. Nie, pochodnie, kurde, jest nieoświetlone teraz. Kurde, te diaksy tak kuszą tam zejść. O, tutaj jest jeszcze żelazo, więc czemu ja tego żelaza wcześniej nie widziałem? Może dlatego, bo woda zalała.
Ten film może zaraz dobiegać końca. No właśnie. Skąd ja teraz drewno wezmę? No nie wezmę. Ja jeszcze wyjdę na powierzchnię, żeby zrobić kill off, biedni wieśniacy. Ja jeszcze crafting wezmę w sumie, przyda się. Mi się też za chwilę chlebek kończy, więc ja pochodni wszystkich nie zużyję. Ale za to, co zużyję, to na pewno chlebek. Prawdopodobnie jeszcze kill off. Dobrze, że teraz nie spadłem. Jak tam, Mistin, się bawisz? Mistin?
Bardzo dobrze.
Ała! Ła! Nie! Ile mam? Uf, dobrze, że mam zbrojkę. Gdyby nie zbrojka, to bym zginął. Co jest? Co się dzieje? Ała! Dobra. Ale teraz szansę wykorzystałem, ale szansę wykorzystałem. Może tam coś jeszcze będzie. Prawda w sumie. Tylko czy tam coś może być? Nie. Bajo, bajo. A już tutaj mamy żelazko. Kolejne. Chyba może być już wszystko. Coś tam jest jeszcze. Pięknie wyglądające żelazko. Po które chyba pójdę. Ale ta kopalnia jest przepotężna. Ja tutaj muszę przyjść z Tymkiem. Sorki, że powtarzam to po raz kolejny. No muszę tutaj przyjść z Tymkiem. Albo z jakąś inną osobą, która dołączy w najbliższych dniach. Która się nie boi tak jak Mistin i będzie potrafiła tutaj przyjść ze mną.
Ja nie, że się boję, tylko mam za dobre rzeczy.
A masz diamenty jakieś?
Nie.
No właśnie. Więc nie masz za dobrych rzeczy.
Ale mam jeszcze coś lepszego.
Masz netherite?
Nie.
Koksa?
Co?
Koksa?
Nie mogę powiedzieć.
Czemu nie?
Bo nie. To jest tajemnica.
Ale czemu? Kurde. Widzowie, prawdopodobnie odcinki się teraz będą pojawiały o 15. Niestety ostatni odcinek nie mógł się pojawić o 15, ponieważ mój montażysta o nazwie Tymek wyjechał gdzieś. I będzie troszeczkę później film. Ale to mam nadzieję, że możecie jakoś przeboleć. A teraz wracam do bazy. Wysiadła mi się kilof. Nie, proszę, nie zrzucaj mnie tam. Dobra, lecę. Do domku. Kurde, ile mobów jest! Ile mobów! Szybko trzeba stąd uciekać. Oni mnie? Próbują strzelać jakoś. Ja się nie dam. Tylko do domku.
Nie. Dobra. Jestem. Więc tak, widzowie, jeśli film wam się spodobał, subskrybujcie, łapkujcie, oczywiście subskrybujcie z dzwoneczkiem, wpadajcie na kanał Mistina. A nie, Sorki, on nie ma kanału, już mi się miętoli.
Mam.
Masz? To podeślij mi to, dam cię do opisu.
Mam. Dobra.
No, wpadajcie na jego kanał, Mistin jeszcze nic nie nagrywa, ale mam nadzieję, że zacznie nagrywać. No i co? Pa, pa!